O praszczęcie, czyli o karach cielesnych stosowanych w armii carskiej już opowiadałem, ale ci, co nie oglądali, to powiem krótko. Ustawiano żołnierzy w dwóch szeregach, a między nimi przeganiano takiego nieszczęśnika czy skazanego, często żołnierza, i wymierzano mu ileś batów, korzystając do tego z różnych narzędzi. W zależności od tego, czy był skazany na śmierć, czy nie był skazany na śmierć, wielokrotnie ci ludzie po prostu nie byli w stanie przeżyć praszczęty. Ale teraz chcę opowiedzieć o ścieżkach zdrowia, tak zwanych ścieżkach zdrowia, które były stosowane w czasie komuny. To o tych czasach właśnie Owsiak mówi, że to takie były fajne czasy. To przypomnę panu Owsiakowi, że w 1976 roku po wydarzeniach w Radomiu, żeby stłumić bunt nieposłusznych robotników, ZOMO zostało ustawione w takich właśnie dwóch szeregach z pałami i lano, i kazano przebiegać ludziom, tym nieszczęśnikom, i ich lano. Jak się przewrócił, to do nieprzytomności. Żeby jeszcze im utrudnić, to albo im zdejmowano sznurowadła, albo im jeszcze wiązano, żeby się przewracali. Później tego typu ścieżki były stosowane m.in. po buntach w więzieniach, m.in. w Nowogardzie, w Czarnym. Tam też po stłumieniu buntu jako jedną z kar były tego typu ścieżki, o których się teraz nie mówi, ale czasem gdzieś we wspomnieniach pojawiają się, że tworzono takie szpalery i w takim właśnie szpalerze musiał stworzony z klawiszy, czyli z funkcjonariuszy służby więziennej, komunistycznego aparatu bezpieczeństwa, przebiegał taki więzień i był tłuczony. A jak się przewrócił, to go jeszcze lano praktycznie do nieprzytomności. To wzięło swój początek, tak sądzę, w praszczęcie, czyli w tej karze cielesnej, którą stosowano w armii carskiej. A to jest droga straceń. Tędy prowadzono ludzi na śmierć, ale również i wykonywano tą karę praszczęty. Droga straceń. Muszę kiedyś dopytać się, jak to wyglądało w tym miejscu.